Kacper, co będziesz opowiadał swoim wnukom za pięćdziesiąt lat o sezonie dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym w Polpharmie Starogard Gdański?
Że miałem przyjemność grać w moim rodzinnym mieście z tak wspaniałymi ludźmi i przy takiej wspaniałej publiczności.
To wszystko?
Co mogę powiedzieć? Sezon jak sezon. Jeszcze rozegram, mam nadzieję, tych sezonów bardzo dużo w swojej karierze i mogą skończyć się lepiej, mogą skończyć się gorzej. My zagraliśmy na dziesiąte miejsce w tabeli Polskiej Ligi Koszykówki i to wszystko, tak jak powiedziałem.
Czy dziesiąte miejsce to jest to miejsce, na które Polpharma zasługiwała? Czy można było pokusić się o coś więcej?
To znaczy, <laughs> patrząc na naszą grę po wynikach, zasługujemy na to dziesiąte miejsce. Oczywiście niedosyt pozostaje, ponieważ celem były play-offy. Kibice co roku oczekują tego od koszykarzy. To jest taki, powiedzmy, cel minimum. Nie zrealizowaliśmy go i dlatego wystarczy powiedzieć przepraszam dla kibiców.
Przepraszam, za co?
<laughs> Za to, że nie awansowaliśmy do play-offów. Za naszą dyspozycję z początku i w środku sezonu, gdzie powiedzmy parę wygranych przeplataliśmy fatalnymi meczami.
Miałeś wiele czasu, aby przeanalizować ten sezon, gdzie popełnione zostały błędy, w którym miejscu, w którym momencie.
Myślę, że to pytanie trzeba by było skierować do osób, które sterują tym klubem. Trenera, prezesa albo zarządu. To znaczy trenera może nie, no bo został zmieniony. No ale myślę, że do prezesa i zarządu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.